To, co ten filmik będzie, to po prostu będę pokazywał wam dokładnie mój pierwszy sklep, który zaczął działać. Ja zacząłem już prawie 2 lata temu, zacząłem dropshipping i potrwało mi prawie 8 miesięcy, żeby mieć taki pierwszy sklep, który naprawdę zaczął działać. Więc w tym filmiku po prostu chcę wam dokładnie pokazać wszystko, co ja zrobiłem, żeby sklep zaczął działać. Po prostu wszystkie moje błędy, które ja popełniałem, po prostu je kompletnie wylosowałem i w końcu znalazłem taką formułę, która dla mnie działa. Że od tego czasu, co miałem ten sklep, który co bym pokazywał, to każdy sklep po tym po prostu w większości już działały. Więc chcę wam po prostu dokładnie pokazać, co ja zrobiłem, jakie zmiany zrobiłem i w jaki sposób to w ogóle no zacząłem. Więc tak, czyli tak. 1 października. To był pierwszy dzień tego sklepu. Były sprzedaże. Oczywiście też trzeba pamiętać, że to już jest rok temu, więc to jest zwroty są zrobione i tak dalej, więc liczby trochę się zmieniły. Ale idziemy tak. Drugi, trzeci, 0, dwa ordery już i w czwartym dniu tutaj to był dzień, gdzie po prostu na czwartek, do piątku wziąłem i zacząłem zmieniać wszystko. Czyli wziąłem po prostu, zacząłem robić kolekcję. Tak jak robiłem na głównym filmiku, co oglądaliście, zacząłem robić kolekcję. I robiłem 5 kolekcji w ten dzień. Patrzcie, co się stało. 49 sprzedaży w jeden dzień. Pierwszy dzień, który zacząłem robić kolekcję. I od razu wiedziałem, że kurde, w końcu coś tu mam. W końcu coś zaczęło działać. Jak widzicie, od tego dnia, jak przejdę dalej, to jest 2000, tutaj 1600. Oczywiście, żeby będzie troszkę mniej przez tydzień, ale pójdziemy z powrotem do piątku. 1000, w sobotę 1600, niedzielę 2000. I jak widzicie, od tego czasu, co po prostu zacząłem robić to w sposób ten, który zauważyłem, że działa, to wszystko po prostu no, zaczęło iść. I to był pierwszym, to jest to, ten sklep, co pokazuję tutaj, to jest pierwszy sklep, który uderzył ponad 1000 dziennie, dzień co dzień. To jest pierwszy sklep. Nie miałem przed tym sklepem, nie miałem nigdy sklepu, który po prostu no Który po prostu działał. I jak mówię, jak sklep wyglądał, już wam to pokażę. Zmienię, żeby nie było na czarnym. Sklep był na Niemcy. Jak widzicie, pierwsze co zrobiłem, to dodałem tylko Niemcy, dałem taką małą ikonkę Niemiec z flagą. I też dużo rzeczy, to też były zrobione te rzeczy źle, ale już w końcu znalazłem coś, co działało. Pierwsze co, jak widzicie, to zdjęcie tutaj, to jest zdjęcie, wziąłem zdjęcie z internetu i po prostu dałem logo sklepu na używanie Photoshopa, dałem na te torebki. Nie torebki, kurde, wyszło mi słowo z głowy. Wiesz, o co chodzi, <laughs> widzicie. Dałem to, dałem tutaj takiego pracownika, też sfotoshopowałem no, logo sklepu na koszulkę. Tutaj takie małe wideo jest. To wszystko było wzięte po prostu z internetu. Bardzo, bardzo prosta rzecz, ale sklep wyszedł po prostu bardzo profesjonalnie. Tak samo tutaj mam parę reviewów, używałem no, Trustpilot. Jak wejdziemy na jakąś stronę produktową, to też widzicie, że jest bardzo, bardzo proste i łatwe. Cena po prostu jest bardzo powiększona, żeby było widać. Przekreślona cena i mamy, że no, wysyłka kompletnie gratis, 30 dni gwarancji i szybka wyprzedaż. I tyle dawałem. I tak naprawdę dlatego też chcę nagrać to wideo, dlatego, bo to jest dokładnie rok temu. Ten sklep był stworzony dokładnie rok temu. Chcę wam pokazać najlepsze produkty, które mi się sprzedawały rok temu i te same produkty działają teraz. W tym samym porze roku te same produkty będą działać. W tym roku, co będzie działało i co działało w tamtym roku, to są te swetry, buty skórzane, kurtki skórzane i to najlepiej działa. Bo już mówię, zima nadchodzi, ludzie biorą i kupują wszystko, co jest możliwe, tylko żeby dostać, wiesz, żeby cieplej było. Ten produkt tutaj. Ten produkt był moim najlepszym sellerem.
To był taki sweterek i widzicie, to jest AI. To był taki sweterek, który sprzedawałem ogromnie dużo i takich sweterków jest naprawdę tysiące. Jest naprawdę tysiące. Można je brać i co chwilę je tylko testować. Jest naprawdę, ja przez tyle swetrów tutaj przeszłem w tym sklepie i wszystkie mi się dosłownie sprzedawały. Jak jesteście na moim Discordzie czy na moim Łopie, to na Łopie co tydzień mam rozmowę, gdzie prowadzę i po prostu co chwilę pokazuję dokładnie, jakie mi rzeczy w ogóle działają, w jaki sposób ja sprzedaję je i odpowiadam na wszystkie wasze pytania. Więc naprawdę, naprawdę mówię po prostu tylko sprzedawać rzeczy na tę porę roku i są super. Te swetry można wziąć i znaleźć na AliExpressie. Nawet pokażę wam po prostu teraz, jak łatwo jest takie rzeczy znaleźć. Autumn sweaters. I już mamy, ja już widzę swetry, które by się na pewno sprzedały. Na przykład takie coś dużo sprzedawałem w tamtym roku. Nawet teraz takie coś sprzedaję. I można, i te swetry, co ja robię, to, bo widzicie, to ten sam sweter, tylko inne kolory. Co ja robię z takimi rzeczami, to nie sprzedaję je, nie biorę to sprzedaję jako inną rzecz. Dla mnie te trzy kolory to są trzy różne produkty. I zawsze sprzedaję je w taki sposób, że nie, żeby osoba miała po prostu do wybrania tą, czy tą rzecz, czy tą rzecz, tylko wszystkie produkty robię po prostu osobno. I osobno daję im po prostu do wyboru. Czyli jak ktoś chce kupić to, to po prostu jest strona produktowa tylko na ten swetr. Tak jak pokazywałem wam wcześniej tutaj, to też ten produkt też miał inne kolory, ale zrobiłem swetr ten koloru tylko dosłownie na to, tylko na to, na ten kolor. Na nic innego nie zrobiłem. Dlatego to robię, bo mówię, więc wtedy twoje analizy i analityka w ogóle, co się sprzedaje, co ludzie wolą, to jest o wiele łatwiej dobrać wtedy co i jak. Po prostu czytać to jest o wiele łatwiej. I to jest też, to jest jeszcze więcej rzeczy, które możesz wziąć i przetestować, w jaki sposób ty chcesz sprzedawać coś. To w tamtym roku też sprzedawałem, też sprzedaję to teraz nawet takie coś.
No, naprawdę tego jest tysiące. Jedynych rzeczy, które bym uważał i nie sprzedawałbym, to są takie swetry, które widać, że są sztuczne. To raczej nie sztuczne, tylko po prostu są naklejone. Zobaczymy, czy mogę tutaj znaleźć takie. Znalazłem tutaj. Takie coś. Widać, że to jest po prostu zdjęcie naklejone na ten swetr. Jak ktoś, bo ja też takie coś sprzedawałem. Też takie coś sprzedawałem i dużo miałem zwrotów z takiego czegoś, bo raczej to jest w ogóle jakość nie jest dobra. Czuć po prostu, że to jest plastik naklejony i smród. Bardzo jest ciężki smród z takiego czegoś. Więc takich typu produktów, jak weźmiecie właśnie, przejdziecie na ten AliExpress i zobaczycie na przykład tutaj takiego typu coś, to nawet nie sprzedawałbym. Po prostu, bo już widać, że to jest rzecz, która jest naklejona. To jest sztuczne. Trzymałbym się rzeczy, które są o wiele po prostu takie naturalniejsze, <laughs> można powiedzieć. Czyli o, takie coś też tego sprzedaję dużo. To można reklamować jako norweskie. O, i tutaj jest super egzemplarz właśnie, o czym ja mówiłem wcześniej, że zamiast dać te wszystkie swetry na jeden produkt, to z tego można zrobić ile? Tutaj masz 20 swetrów. Z tego można zrobić normalnie 20 innych produktów i spróbować sprzedać każdy sweter. Coś, co też lubię robić, to reklamować takie swetry jako norweskie swetry, bo bardzo dużo ludzi na ten punkt norweski, że norweski materiał czy coś takiego, bardzo dobrze to się sprzedaje. Więc na pewno bym w to wchodził i próbowałbym tylko takie coś właśnie testować. To są super sweterki, które można sprzedawać. I nawet jakość nie jest aż taka zła. Naprawdę jakość, nie, takie swetry nie jest złe. Oczywiście niektóre nie są może fajne, na przykład to nie jest spoko. No, można naprawdę wszystko testować. Próbowałem się dostać na bibliotekę reklam, żeby zobaczyć ten sklep, żeby pokazać wam reklamy, jakie robiłem, ale niestety Facebook na razie nie działa, więc nie będę mógł na razie pokazać. Ale oczywiście możecie wpisać imię sklepu, już widzieliście, Gunfer Berlin. Gunfer Berlin, możecie wpisać na bibliotekę reklam. Jak będzie działać, możecie sami przejść przez reklamy wszystkie i zobaczyć dokładnie, jakie reklamy robiłem i zobaczycie po prostu dokładnie, co robiłem, jak robiłem, jak dla mnie to działało.
Też o czymś, co Wam powiem tutaj, to coś, co jest bardzo ważne, to jest backend po prostu i prowadzenia Twojego backendu, żeby zobaczyć, żeby wszystko było dobrze, żeby wszystkie zobaczyć ceny, czy się zgrają i wszystko, żeby po prostu działało tak, jak ma działać, żeby po prostu wiedzieć, czy jesteś w ogóle w proficie, czy masz zyski, czy tracisz pieniądze, jakie masz returny i tak dalej. Co ja robiłem zawsze, to zawsze brałem i sam robiłem te formularze wszystkie. Sam to wszystko robiłem i pokażę Wam nawet inny, widzicie taki, to jest tylko template mam, ale widzicie, po prostu zawsze wszystko nagrywam, dokładnie nagrywam, imię produktu daję, nagrywam, jaka jest cena produktu, jaki CPC jest, ile było zakupu i to mi się wszystko po prostu dokładnie wiedziałem, ile mam zarobki i jakie mam zarobki. I to był bardzo duży powód, dlaczego dobrze mi zaczęło iść. Bo ja zanim ten sklep miałem, ten pierwszy, ten sklep, który pokazywałem Wam, to naprawdę miałem problem z napisaniem po prostu po prostu dokładnym wiedzą dokładnie, ile ja zarabiam i ile tracę, ile ten. Miałem dużo problem, bo bardzo ciężko jest to wziąć i no zapisać, bo dużo testuje się, dużo rzeczy się sprzedaje, dużo rzeczy bierze i jest wszędzie jest tego. Dużo idzie na reklamy, dużo idzie do produkty, bierzesz i wysyłasz supplierowi, więc jest dużo takich problemów. Więc co ja zrobiłem, jak ja brałem i w końcu miałem taki sklep, to ja wziąłem i zbudowałem coś dla siebie sam, aplikację. Jak widzicie, stworzyłem taką aplikację, gdzie wszystko brałem i nagrywałem. To jest oczywiście nagranie, ale wszystko wziąłem i nagrałem po prostu, jak ja w ogóle biorę i produkty używam i dodaję nowe produkty, imię produktów kampanii, ile kosztują, jaka jest, za ile sprzedaję. Wszystko po prostu wziąłem i zbudowałem to, żeby po prostu wiedzieć dla siebie i żeby wszystko było dla mnie pokazane po prostu i ogarnięte to dla mnie było. No, łatwiej powiedzieć, po prostu żeby wszystko było ogarnięte, dodać produkt i po prostu dokładnie wiedziałem, ile co, za ile coś sprzedaję, za ile mam zysku. I miałem wszystko po prostu przygotowane. Oczywiście to było nagranie, <laughs> bo to już parę miesięcy temu już nie było. I ja zastanowiłem się na to właśnie w lutym albo no gdzieś tak w lutym, że kurde, mam takie coś, co super idzie, super mi działa to, więc chciałem właśnie wziąć i zbudować to dla wszystkich. Więc dlatego zacząłem działać na moim SaaSie, czyli na programie, żeby zbudować coś takiego dla wszystkich, którzy robią dropshipping. I w końcu po prostu mamy coś już No i w końcu zbudowałem coś, zbudowaliśmy coś po prostu, co będzie dla wszystkich i będziecie mogli brać własne rzeczy, dodawać tutaj do sklepu i wszystkie analizy wam po prostu będzie czytało i liczyło za was, że nie musicie brać produktów, nie musicie brać i wszystkiego po prostu sami obliczać, bo to był duży problem dla mnie. To był naprawdę, naprawdę duży problem dla mnie i tutaj wziąłem i po prostu zbudowałem cały, cały system, który będzie sam działał na automat. I to naprawdę wydaje mi się, że pomoże wszystkim. Wszystkim pomoże. Więc o tym tutaj co jest, to będzie trochę więcej w dalszych po prostu dniach, ale na razie zostawiam wam po prostu z tym. Dobra, jak macie jakieś pytania, jak macie byle co, to zawsze się możecie zapytać w komentarzach albo na Instagramie moim, na Discordzie. Wszystkie linki będą w deskrypcji, więc mówię, to pytajcie się wszystko, co tylko chcecie. I do zobaczenia.